No dzień dobry kochani, słuchajcie, yy, chciałabym Wam powiedzieć, że nazywam się Joanna Dronka Skrzypczak i od trzech lat przyjmuję leki immunosupresyjne, mam obniżoną odporność, ale od roku ponad ani razu nie chorowałam. I teraz chciałabym Wam zdradzić tajemnicę mojej super odporności. Z przyczyn oczywistych musiałam przenieść się z nagrywaniem do mojej komórki pod schodami, ponieważ jak wiadomo, jeżeli mnie dorwą, to mnie zamkną i Big Pharma wytoczy mi proces. Dlatego słuchajcie, teraz będzie super filmik na temat tego, jak szybko wesprzeć i skutecznie sobie odporność na moim własnym przykładzie. Oglądajcie. Tak właśnie reklamowałabym mój filmik, gdybym chciała Wam sprzedać super dietę albo suplementy na odporność. Yy, niestety dla mojego portfela, ale na szczęście dla Was ja niczego nie sprzedaję, natomiast chciałabym opowiedzieć Wam trochę o odporności. Z punktu widzenia pacjenta, osoby, która od trzech lat jest na lekach immunosupresyjnych. Albowiem faktem jest, że przez trzy lata biorę leki obniżające odporność i widać to w moich wynikach badań, ale przez ten czas chorowałam bardzo mało, a przez ostatni rok praktycznie ani razu nie byłam chora. Jak to jest możliwe? Jako że choruję na stwardnienie rozsiane i przyjmuję leki immunosupresyjne, temat odporności jest czymś, co towarzyszy mi na co dzień, a nie tylko tak jak w większości pewnie z Was w dobie koronawirusa. Przyjmując leki obniżające odporność, takie pojęcia jak limfocyty, białe krwinki, badania krwi na odporność czy kwarantanna nie są mi obce i trochę z tym styczności już miałam. Jednak pomimo tego, że przyjmuję te leki immunosupresyjne, zadziwiająco mało choruję. Chciałabym Wam opowiedzieć na temat tego, w jaki sposób należy postrzegać odporność i temat związanych z zaburzeniami odporności, dlatego że y, obecnie w czasie epidemii temat odporności wybił jak Wezuwiusz w siedemdziesiątym dziewiątym roku i przykrył y, pyłem dezinformacji wiele wartościowych i ważnych informacji i niestety także na fali y, tego zainteresowania, jak grzyby po deszczu, wyroiły się jakieś filmy, czy właśnie propozycje zakupu różnego rodzaju suplementów, czy super diet, które mają tą odporność w sposób natychmiastowy podnieść. I chciałabym, żebyśmy odpowiedzieli sobie na kilka pytań związanych z odpornością. Pierwsze z nich to właściwie to, jak działa układ immunologiczny i na to pytanie odpowiem bardzo, bardzo krótko, ponieważ nie jestem w stanie, ani nikt nie jest w stanie w czasie jednego filmu powiedzieć Wam, jak działa układ immunologiczny. To, w jaki sposób się kształtuje, to, w jaki sposób y, odpowiada na zagrożenie, to, w jaki sposób działa, jest bardzo skomplikowane, jest bardzo Zależy od bardzo wielu czynników i tak naprawdę to, co my widzimy jako porady na temat tego, jak zachować odporność, czyli dieta, suplementacja i te rzeczy, które na nią wpływają, i o tym jeszcze powiem, to jest taki wierzchołek góry lodowej. A tak naprawdę w zaburzeniach odporności, o których tutaj mówię, jest jeszcze cała, cała ta część góry lodowej zanurzona pod powierzchnią oceanu, gdzie tak naprawdę widać, jak wiele różnych rzeczy może wpłynąć na to, że niektórzy ludzie chorują bardziej, niektórzy ludzie chorują mniej, niektórzy przechodzą choroby gorzej, a niektórzy przechodzą te choroby lepiej. I to dobrze wiedzą pacjenci, którzy są na lekach immunosupresyjnych albo przyjmują leczenie immunosupresyjne, albo są w ogóle w temacie immunosupresji, dlatego że to nie jest tak, że na stwardnienie rozsiane każdy lek immunosupresyjny działa tak samo. I to nie jest tak, że w każdej chorobie autoimmunizacyjnej, gdzie podaje się leki immunosupresyjne albo leczenie biologiczne, one w ten sam sposób oddziałują na układ immunologiczny, ponieważ to zależy od tego, jak dana choroba funkcjonuje, jak dana, jak na przykład dana infekcja działa, jakie limfocyty są wtedy aktywowane, jakie szlaki odpowiedzi immunologicznej. Tak jak mówię, temat jest bardzo złożony i tak samo nie da się dać jednego leku albo jednej porady na temat tego, jak poradzić sobie z obniżoną odpornością. Także w temacie odporności leków immunosupresyjnych oraz w ogóle zaburzeń odporności, dlaczego są grupy ryzyka i dlaczego się mówi, że te osoby, które właśnie przyjmują leki immunosupresyjne albo które mają choroby towarzyszące, czy takie osoby jak ja na przykład, które mają obniżoną odporność, faktycznie, jeżeli złapią, łapią tego, tego wirusa szybciej, a jeżeli już go złapią, to czy już musimy szykować się po prostu i od razu kłaść w trumnie? No nie, to też tak nie działa. Grupy e, zagrożenia, właśnie grupy ze zwiększonym zagrożeniem, grupy ryzyka są po to, żeby ci ludzie wiedzieli, że my musimy za wszelką cenę unikać zarażenia. Jest większe prawdopodobieństwo, że jak tego wirusa złapiemy, to będziemy przechodzić go gorzej. Ale, co jest ważne, czytałam stanowiska ekspertów od różnych chorób, między innymi na przykład chorób zapalnych jelit czy stwardnienia rozsianego i to nie jest tak, że osoby ze stwardnieniem rozsianym przyjmującym leki immunosupresyjne mają większe ryzyko złapania tego wirusa. Tu bardziej chodzi o to, że mają większe ryzyko, że jeżeli go złapią, to przejdą go gorzej. Ale nadal nie jest to na sto procent. Czyli to nie jest tak, że jeżeli ja już złapię tego wirusa, to na sto procent przejdę go gorzej, bo być może przejdę go tak samo lekko jak inne osoby. Dlaczego? Dlatego, że tak jak powiedziałam, to nie idzie tą samą ścieżką, czyli jest pr- prawdopodobne, że ten rodzaj odporności, którą ja mam upośledzoną, to nie jest głównie ta odpowiedź, która odpowiada za to, w jaki sposób przechodzi się tą chorobę. I problem jest taki, że y, tak naprawdę, jako że nad tego zależy bardzo wiele czynników i jest to bardzo osobnicze, To niestety, ale można to sprawdzić tylko na własnej skórze. A że nikt tego nie chce sprawdzać na własnej skórze, to dlatego staramy się po prostu za wszelką cenę tego wirusa nie złapać. Faktycznie to, co możemy zrobić, i tutaj odpowiedzmy sobie na drugie pytanie, czyli co wpływa na odporność, yy, na to możemy zająć się tym takim naszym wierzchołkiem góry lodowej, czyli rzeczy, które faktycznie na co dzień możemy robić i na które my pracujemy bardzo długo, żeby ta odporność była lepsza. I tutaj jest właśnie miejsce na właściwą dietę, na odpowiednią suplementację, na aktywność fizyczną, na wypoczynek, na dobrej jakości sen i tak dalej, i tak dalej. Z tym, że jeżeli chcę teraz w, pod wpływem strachu i lęku i tego, że ojej, przydałoby się mieć lepszą odporność, będziecie próbowali bardzo dużymi dawkami leków i suplementów ją sobie wesprzeć, to nie przyniesie żadnego rezultatu. Dlatego, że kształtowanie się odporności i jakby wyrabianie sobie lepszej odpowiedzi immunologicznej i większej odporności na zakażenia i radzenia sobie z tymi zakażeniami, to jest proces długotrwały i nie da się niestety tego zrobić na skróty. Ja nagrałam filmiki, nagrałam filmiki, które na temat suplementacji, jaką ja stosuję, kiedy mam obniżoną odporność, ale to nie jest z dnia na dzień. I nawet kiedy y, ja mam złe wyniki badań i muszę sięgnąć po te suplementy, to wiem, że muszę je brać miesiąc, dwa miesiące i dopiero wtedy przynosi to jakieś rezultaty. I zwiększenie dawek przyjmowania tych witamin czy składników mineralnych też nie przyniesie rezultatu. Bardzo mi przykro, ale nie da się podnieść odporności w ten sposób, że jutro albo pojutrze y, będziecie mieli lepszą i fajniejszą odporność tylko dlatego, że zastosowaliście jakiś suplement. Tak więc podsumowując, po pierwsze, na zaburzenia odporności i generalnie na kwestie związane z odpornością wpływa bardzo wiele czynników. Są rzeczy, na które mamy wpływ w sposób taki, że możemy dbać o to na co dzień i po prostu dbać o odporność na co dzień i dbać o to, żeby ona po prostu przez cały czas była utrzymywana na dobrym poziomie i to jest właśnie dieta, jakaś suplementacja, to są właśnie aktywność fizyczna, unikanie stresu. O to możemy dbać, ale to nie jest tak, że zaczniemy o to dbać teraz i pojutrze będzie już super. Ale to jest tylko jakby jeden z aspektów. Jest też bardzo wiele rzeczy, które wpływają poza tym na zaburzenia odporności i tutaj są to właśnie przyjmowane leki, tak jak leki immunosupresyjne, częste infekcje i antybiotykoterapia na przykład, która osłabia układ odpornościowy, która go obciąża. To są wrodzone niedobory odporności, które niektóre osoby mają. To jest na przykład obniżona odporność śluzówkowa. I jeżeli Mamy faktyczne problemy z odpornością, często chorujemy, to wtedy należy też zająć się odpowiednią diagnostyką. Taką diagnostyką w przypadku poważnych problemów zajmuje się immunolog, który zleca odpowiednie badania. Można też wykonać badania na przykład markerów odporności śluzówkowej S I G A, beta-defensyna. Takim badaniem jest podstawowe badanie krwi, takie jak morfologia, żeby zobaczyć, jak wygląda kwestia białych krwinek, aczkolwiek uczulam, żeby to badanie interpretował lekarz, ponieważ ta podnie-, podniesiona albo obniżona ilość białych krwinek może zależeć od bardzo wielu rzeczy i tutaj nie polecam samodzielnego y, analizowania takiego wyniku, ale pa-, mamy pewne możliwości, żeby y, poszukać przyczyny tego, dla której chorujemy i wtedy wystosować odpowiednie y, działania. Więc to jest taki kolejny etap, który powinniśmy zrobić, czyli diagnostyka. Mam nadzieję, że ten film trochę nakreślił Wam, e, kwestię zaburzonej odporności. Mam nadzieję też, że uspokoił Was w tym aspekcie, że niekoniecznie zaburzenia odporności muszą wiązać się z tym, mm, że będziecie chorować bezustannie albo przechodzić te choroby gorzej. I mam też nadzieję, że teraz już wiecie, że to, co powinniście zrobić, to po pierwsze dbać o odporność na co dzień, a po drugie, jeżeli macie problemy z odpornością nie wynikające z przyjmowania leków immunosupresyjnych, to warto p-, sprawdzić to i zdiagnozować, pójść do immunologa, wykonać odpowiednie badania i podziałać na przyczynę tego problemu. Zachęcam Was oczywiście do subskrybowania, do, e, oglądania moich kolejnych filmów. E, chciałabym nagrać też film o odporności śluzówkowej, e, więc mam nadzieję, że będzie on dla Was bardzo pomocny. I mam dla Was też niespodziankę, już od niedługo szykuję dla Was nową stronę internetową, gdzie będzie można obejrzeć też wszystkie te moje filmy i dodatkowo jeszcze pobrać materiały, poczytać różne ciekawe informacje. Dlatego zostańcie ze mną i obserwujcie, bo już niebawem więcej informacji na ten temat. Dziękuję Wam bardzo.